To jest godzina miłosierdzia. W tej godzinie już dojechałem do Soverato, tego miasta. W zasadzie niedaleko, bo już niecałe 100 kilometrów od Reggio Calabria, niedaleko Sycylia. W godzinie miłosierdzia i człowiek dziękuje Panu Bogu za siłę, za to, że wciąż nieustannie On nas wspiera. I w tej godzinie miłosierdzia mówimy: Jezu, ufam Tobie. Kiedy tak wiozę relikwie świętego Jana Pawła II w te różne miejsca. I tu już kolejny raz będziemy już jutro Bogu dziękować za to, że dał nam życie, wiarę, że jesteśmy razem jeszcze. Wielu przybędzie, jak się zapowiedziało, tych, którzy potrzebują umocnienia, potrzebują dobroci, miłości, jak każdy z nas. Każdy z nas. No i wielu oczywiście będzie na nowo przypominać sobie to, co mówił nam święty Jan Paweł II. A święty Jan Paweł II mówił nam całym swoim życiem. Ale przede wszystkim mówił nam o Bożym miłosierdziu. To On konsekruje świat Bożemu miłosierdziu. I w tej godzinie Bożego Miłosierdzia, szczególnie więc w tym miejscu, nad tym przepięknym morzem, w tym miejscu dziękujmy Bogu wciąż, że jest miłosierny dla człowieka, który jakże często nie może odnaleźć prawdziwej drogi w swoim życiu. W tym momencie, kiedy tak spoglądamy na to morze, na ten piasek, to naprawdę chcielibyśmy sobie wyobrazić, jak Jezus szedł nad brzegiem Jeziora Galilejskiego. W Bożym miłosierdziu wciąż przypomina mi się właśnie ten obraz, kiedy na piasku był tylko w pewnym momencie jeden ślad, a wcześniej były dwa.
Jezus obok, obok człowieka. Ile razy jestem na plaży nad morzem, zawsze sobie przypominam ten obraz, bo w pewnym momencie zostaje jeden ślad. My to wszyscy pamiętamy, znamy. Jeden ślad i człowiek pyta Jezusa, czemu mnie opuściłeś? A Pan odpowiada, ja nie. Ten jeden ślad to został mój. Wtedy niosłem Cię na swoich ramionach, bo byłeś bardzo umęczony w drodze, schorowany, poraniony. Poczułeś się bardzo źle, bo nie chciało ci się żyć, bo miałeś tak wiele problemów, że nie chciało ci się dalej iść w tym miejscu, więc przypominając sobie ten obraz, mówię do ciebie, Soverato z Kalabrii, więcej mówi do ciebie sam nasz Pan i Zbawiciel, mówi i do mnie, nigdy nie jesteś sam. Ja wciąż biorę cię na moje ramiona, tylko musisz pozwolić się zabrać. Bym mógł cię wziąć, musisz się do mnie zbliżyć. Tak, kochani, dlatego w szczególny sposób, więc módlmy się za tych, którzy może jeszcze nie zbliżają się, nie pozwalają się, by ktoś ich zbliżył do Boga. Są bardzo zdenerwowani, są bardzo czasem rozdrażnieni, kiedy ktoś pyta ich o wiarę, o Jezusa w ich życiu. Módlmy się za nich w każdej godzinie, a szczególnie w godzinie miłosierdzia. Cari fratelli e sorelle, in quest'ora della Divina Misericordia sono arrivato a Soverato, in Calabria, così vicino già a Reggio Calabria, Sicilia, è proprio vicino mare, quel stupendo posto. Ma ogni volta, cari fratelli e sorelle, quando io vedo spiaggia, La sabbia. Mi viene sempre in ricordo quella immagine quando si vede le tracce, di due persone sulla spiaggia, ma uno chiede di chi è questa traccia, una di Gesù, l'altra dell'uomo. Ma a un certo momento resta solo quella, l'unica traccia, ma l'uomo domanda, forse Gesù ci ha lasciato, domanda al Cristo, mi hai lasciato, ma il Signore risponde, no, io in quel momento ti ho preso sulle mie spalle. Per quello sulla sabbia è rimasto solo, diciamo, i segni del mio cammino, le tracce del mio cammino. Vedi com'è è Gesù? Ti sta prendendo sempre sulle sue spalle. E cari fratelli e sorelle, soprattutto di quelli che forse sono stanchi, che non si sentono abbandonati, le persone che si sentono molto male, non hanno più voglia di camminare avanti, ma il Signore ti sta prendendo sempre nelle sue spalle. Ma solo chiede una cosa: permettimi a prenderci e portare avanti, ma non ti abbandona mai, mai sei abbandonato da Gesù. Per questo tanto mi piace ogni volta ricordarci questa immagine che Gesù, misericordioso, sempre ci porta sulle sue spalle. Sono arrivato qui a Soverato dopo lungo viaggio da Roma, perché domani queste nostre celebrazioni, tante persone arriveranno, ma di nuovo l'ho portato con me le reliquie di San Giovanni Paolo II, che lui proprio ci ripete sempre: affidate la vostra vita e spesso ripetete le parole: Gesù, confido in te. Gesù, confido in te. Quando ripeterai questo, significa che già l'hai dato permesso. Signore, prendimi nelle tue spalle.